Dzień dobry YouTube, witajcie w kolejnym filmie. Dziś zapraszam Was na test oraz swatche produktów do ust marki NYX Ombre Lip Duo, czyli nic innego jak pomadki z konturówką 2 w 1. Te produkty są dostępne już od jakiegoś czasu na rynku. Muszę Wam powiedzieć, że byłam ich już bardzo dawno ciekawa. Dwie pomadki już testowałam, ponieważ chciałam Wam powiedzieć coś więcej. Nie tylko nagrać filmik o swatchach, ale również powiedzieć Wam, jak wygląda aplikacja, jaka jest konsystencja, jak się nakłada i tak dalej. I kolejna ciekawostka, przynajmniej dla mnie było to szokiem, że nie ma na polskim YouTubie materiałów właśnie odnośnie tych produktów. Dlatego mam nadzieję, że tym filmem zapełnię lukę i pomogę Wam właśnie, jeżeli jesteście zainteresowani tematem tych oto produktów do ust. Jeśli chodzi o te pomadki, to ja będę testowała 4. Wiem, że w sprzedaży jest 12 różnych odcieni, także moim zdaniem, z tego co sprawdziłam na stronie NYXa online, każdy znajdzie coś dla siebie. Te pomadki są satynowo-kremowe, bardzo miękkie i niesamowicie napigmentowane. Ja również kilka miesięcy temu, jak te produkty pojawiły się na rynku, miałam okazję obejrzeć kilka filmów amerykańskich youtuberek i przez to właśnie, że ta konturówka jest bardzo miękka, musicie uważać z jej wykręcaniem, bo może Wam się złamać. Mi się to co prawda nie przydarzyło, ale pamiętam, że właśnie kilka Amerykanek mówiło, żeby uważać z wykręcaniem konturówki, bo po prostu nam się złamie i wyrzucimy. A po co marnować? Lepiej uważać i wysunąć sobie tej konturówki mniej. Jeżeli chodzi o moje pierwsze wrażenie, bo ja już dwie pomadki testowałam, to naprawdę muszę Wam powiedzieć, że aplikacja jest fenomenalna. Konturówka jest bardzo miękka, pomadka jest niesamowicie kremowa. Jeżeli chodzi o trwałość, to muszę Wam powiedzieć, że konturówka jest nie do zdarcia. Pomadka jednak w ciągu dnia się zjada, dlatego właśnie postanowiłam dwie z nich przetestować, żeby móc Wam powiedzieć troszeczkę więcej. Dlatego tutaj nie liczcie, że będzie to produkt, który możecie porównać na przykład do pomadek matowych, bo tak nie jest. Ona jednak w ciągu dnia będzie schodzić. Także to jest kolejna rzecz, którą zauważyłam. Dla mnie świetny produkt. Słuchajcie, dwa w jednym, czyli mamy i konturówkę, i pomadkę. Nie musimy kupować osobno pomadki, osobno konturówki. Warto przetestowania, a w szczególności jak jesteście osobami, które nie lubią produktów matowych, lubią coś bardziej lekkiego, a przede wszystkim te pomadki w ogóle na ustach się nie kleją, w ciągu dnia są bardzo komfortowe. Ja używając już któryś raz z kolei właśnie tą pomadkę, czuję się bardzo komfortowo, bardzo przyjemnie. Polecam Wam, naprawdę warto przetestować. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak prezentują się swatche tych czterech pomadek z konturówką, to zapraszam Was do dalszej części tego filmu. A jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, z przyjemnością Wam odpowiem. Jeśli pojawią się jakieś dziwne odgłosy w tym filmie, to nie u Was, to u mnie, ponieważ cały czas trwają prace Budowlane. Jak wiecie, jakiś czas temu palił się jeden z apartamentów i dzisiaj intensywnie budowlańcy pracują. Także jeżeli coś się dzieje, to u mnie, a nie u Was. Dobra, przechodzimy do swatchy. Pierwszą pomadkę, którą przetestuję i którą już miałam na swoich ustach, to będzie odcień Ginger and Nutmeg. Odcień mi się bardzo podoba i jest to jeden z niewielu odcieni nude, który bardzo ładnie wygląda na moich ustach.
Ooh, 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 ooh. I don't even really know your name, but I'm still high on our love and making me feel alright. I don't even really know your name, but I'm still high on our love and making me feel alright.
Tak się prezentuje pierwsza pomadka, którą nałożyłam. Ja połączyłam sobie pomadkę z konturówką pędzelkiem i wtedy naprawdę uzyskacie bardzo ładne przejście. Jeżeli nałożycie samą pomadkę i samą konturówkę, no to to przejście już nie będzie takie delikatne. Nie wiem jak Wam, ale mi ten odcień bardzo się podoba. Dobra, testujemy pomadkę drugą. Kolejny odcień to Poppy and Lily.
Don't even notice your medicine, no fear, no doubt. I know a place that sneak away, leave the pain, I'll stay with you, you. Let me hold you close.
Tak się prezentuje pomadka Poppy and Lily. Odcień jest naprawdę przepiękny i muszę Wam powiedzieć, że ja również w momencie, kiedy aplikuję te pomadki dwa w jednym, to sobie ładnie obrysowuję usta korektorem. Kolejny, przedostatni już odcień to Razzle and Dazzle, czyli konturówka w kolorze czerwonym i pomadka w kolorze koralowym.
Yeah, I'm still high on our love and making me feel alright. I don't even really know your name, but I'm still high on our love and making me feel alright.
Nie wiem, jakie jest Wasze zdanie, ale ja uważam, że odcień Razzle and Dazzle totalnie do mnie nie pasuje. Ja takiej czerwieni nie lubię. To jest taki odcień konturówki w kolorze pomidorowym i połączenie oczywiście pomadki koralowej. Nie, to nie jest efekt, który ja lubię na swoich ustach. Na pewno ta pomadka sprawdzi się u mojej mamy, bo moja mama pomidorową czerwień uwielbia. Jeżeli wyjedziecie pomadką lub konturówką poza obrys swoich ust, to wystarczy użyć tylko pędzelka i korektora. I nawet w momencie, kiedy delikatnie podkreślicie te usta korektorem dookoła, to one będą bardziej wypuklone i będą wyglądać bardziej sexy. I ostatni odcień, który dzisiaj będę swatchować, to pomadka i konturówka w odcieniu Hearts and Spades.
Ooh, I don't even really know your name, but I'm still high on our love and making me Feel alright. I don't even really know your name, but I'm still high on our love and making me feel.
Tak się prezentuje już ostatnia moja propozycja. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się podoba mroczna Agi. Czarna konturówka, czerwona pomadka. Jeżeli chodzi o mnie, to zdecydowanie jest to pomadka tylko i wyłącznie na imprezę halloweenową. No nie jest to odcień pomadki może tak, ale nie jest to odcień konturówki, którą nosiłabym na co dzień. Mam nadzieję, że ten test Wam się spodoba. Dajcie mi koniecznie znać, czy posiadacie pomadkę z konturówką 2 w 1 marki NYX. Jestem bardzo ciekawa. Jeżeli posiadacie, to napiszcie mi koniecznie, jaki macie odcień. Ja poproszę o kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Place that sneak away, leave the pain, I'll stay with you, you. Let me hold you, close your eyes. We'll be reaching paradise.